Kochanie, co ty tam robisz, bo my już w podróży.
O, kanapkę jem.
A ja naleśniki. Ale jak w ogóle, dobra ta kanapka?
O.
Coś ty to wydarła, zęba?
Płaczki. Buzią.
A bo myśmy się w sumie całowali przed wyjazdem, a ty głupia darłaś mi za tą brodę jak szalona. Jak zawsze, mówiłem, uspokój się. Widzisz, zostało ci, zostało ci. A.
Buzią.
A jak powiedz mi dzisiaj plany na dzień?
Akurat pan
Co będziesz robić?
poniedziałek. Dzisiaj jakieś pranie też wolne.
Weź mi tam proszę ty ten skarpetki wypierz.
To to. Skarpetki już chyba wyjebie.
Nie, proszę cię, zostaw mi je, bo one, ja lubię je.
Dziurka jest.
Nie, co ty zrobiłaś?
O, już nie ma.
Głupia ty.
Do wyrzucenia.
Kurde, wrócę, to się inaczej rozprawimy, zobaczysz. Co ty znowu tam wydzierasz?
Dobra.
Co ty tak wąchasz? To moja koszulka, tyle co...
To jest wyprane. Dobra, to teraz musimy wybrać 7 skarpetek.
Ty, ale będzie trochę ciężko, bo mi się ostatnio połowę pogubiło.
Ja pitol.
Kochanie, weź to na spokojnie, włącz muzykę i zacznij działać.
Raz.
I don't want it. <laughs> Co to za majty masz?
7 majtek. Kurwa. 2.
Skarpetek miałaś szukać.
Na razie mam jedną skarpetkę i jedną gacie.
<laughs> Zostaw te barkany, kupię ci stringi teraz.
<laughs> Ja pierdzielę.
Kocham cię i tak, moja najdroższa.
<laughs>